Witaj serdecznie na blogu miesiąc bez alkoholu kropka p l. Z tej strony Marcin, a dzisiaj doświadczenia użytkowników tysiąc dni bez alkoholu. Główny kamień milowy. tysiąc dni bez alkoholu. Zapisałem się na wyzwanie dziewięćdziesiąt dni. Zrobiłem sześćdziesiąt sześć, zaliczyłem wpadkę i piłem przez kolejne pięć miesięcy. Obudziłem się pierwszego stycznia dziewiętnastego roku, gotowy, aby znaleźć najlepszą wersję siebie. Teraz mogę spojrzeć w lustro i powiedzieć, że siebie kocham. Nie jestem doskonały, ale jestem trzeźwy i obecny przez sto procent czasu, dlatego pozostaję czysty. Czy czasami brakuje mi kieliszka wina? Tak, czasami mam kilka tygodni, kiedy dużo o tym myślę, jednak w dzisiejszych czasach niezbyt często. Czy kiedykolwiek jeszcze bym się napił? Nie, ponieważ nie mogę moderować, więc nie ryzykuję powrotu do bałaganu, w którym byłem. Tysiąc dni mieliśmy dzisiaj wpiąć się na górę, ale musieliśmy przerwać misję z powodu szybko zmieniającej się pogody, co oznaczało, że nie było to bezpieczne. Fizycznie i psychicznie jestem w formie jak sprzed dziesięciu lat. Jestem podekscytowany przeżyciem drugiej połowy życia na trzeźwo. Co za cudowne uczucie. Pozbądź się tej trucizny, aby powstrzymać cię od bycia najlepszą wersją siebie. To jest po prostu fakt. Wysyłam wam wszystkim miłość i siłę. Pozdrowienia, walczcie dalej.